Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj lekcja z bogactwa językowego. Lekcja ważna dla maturzystów, ale nie tylko. Dziś się nauczymy, co robić, żeby omijać oklepanego okolicznika czasu sometimes, czyli czasami. My Polacy też mamy różne zwroty. Raz na jakiś czas zamiast czasami, czy też od czasu do czasu. Tu Wam zaproponowałem łącznie pięć różnych zwrotów, no i powiedzmy właśnie cztery synonimy do sometimes. Także sometimes jest całkiem ok, tylko że to jest niziutko, niziutko pod względem właśnie bogactwa językowego. My walczymy o punkty. O jakie punkty? Nie pamiętam dokładnie, na podstawie to są chyba dwa punkty i na rozszerzeniu to są chyba trzy punkty. A trzy punkty to jest aż sześć procent. Więc warto używać słów z wyższej półki. I co mamy? Zamiast sometimes, occasionally, czyli okazjonalnie. Dosłownie od czasu do czasu, from time to time. Tylko to jest też dosyć niskie. Te dwa, słuchajcie, są super zwroty. Raz na jakiś czas. Every now and then. Super. I właśnie ten zwrot bym chciał, żebyście się nauczyli używać. Można omijać every, ale najczęściej go tu stosują. Natomiast w tym drugim też jest every. Every once in a while. Raz na jakiś czas. Ostatnio robiliśmy filmik właśnie o while. Uwaga, angielska chwila to nie jest to samo co nasza chwila. Link do tamtej lekcji wrzucę wam może u góry i w opisie. I moja propozycja jest taka, że tu rzeczywiście można omijać every i nawet to fajnie brzmi i mam wrażenie, że częściej słyszę once in a while zamiast pełny zwrot every once in a while. Natomiast w tym zwrocie zdecydowanie częściej słyszę razem z every. Ok, czyli mamy every now and then oraz once in a while. I te dwa zwroty są super. Tymi zwrotami zdobędziecie bogactwo. Ok, ale najpierw troszeczkę o sometimes, bo ludzie w ogóle często pytają uczniowie, gdzie, gdzie wciskać sometimes? Na początku, w środku, na końcu. No dałem wam trzy przykłady, gdzie może być i tu, i tu, i tu. Czyli może być po podmiocie I sometimes think, think I'm going mad. Czyli czasami mi się wydaje, że idę w szaleństwo, czyli że wariuję. Czyli można dać po osobie. Można dać na końcu. You say strange things sometimes. Czyli czasami, my powiemy na początku chyba, tak? Czasami ty mówisz dziwne rzeczy, czyli czasami opowiadasz jakieś tam niestworzone rzeczy. Czy też właśnie na początku sometimes I wonder whether I should quit this job. Czyli czasami ja zastanawiam się, fajny czasownik zastanawiać się, to jest czasownik statyczny, czyli głównie w czasie albo zawsze w czasie prostym. Robiliśmy lekcję o czasownikach statycznych, dynamicznych, link, link będzie pod koniec i w opisie. Zastanawiam się, czy. Uwaga, nie ma słowa czy w pytaniach bezpośrednich. Czy ty byłeś, czy ty poszedłeś. Natomiast jeżeli w środku zdania trafi się nam czy i stworzy się tak zwane pytanie pośrednie, to mamy słowo czy. Jest to if albo whether. Nie mylić znowu z pogodą. Pogoda się inaczej pisze.
Robiliśmy o tym lekcję, link będzie pod koniec i też w opisie. Czyli czasami się zastanawiam, czy ja powtarzam osobę. Bo po polsku nie będzie powtórzona osoba, czy powinienem rzucić tę pracę. Czy ja powinienem quit, rzucić tę pracę. I teraz słuchajcie, już pokażę wam, jak używać te zwroty. Nie dałem przykładu na from, na from time to time, bo on jest dosyć oczywisty od czasu do czasu, tak jak i po polsku. Yy, dajmy go albo na początku, albo na końcu. Natomiast zaczniemy od occasionally. Yy, podobnie jak sometimes może być na początku, na końcu i w środku. I pierwszy, pierwszy przykład. Occasionally we go out to restaurants, but mostly we eat at home. Czyli okazjonalnie my wychodzimy do restauracji, go out, ale głównie, mostly jemy w domu. Zdanie numer dwa. Does it never occur to you that I might like to be on my own occasionally? Czy nigdy, super zwrot, że coś przychodzi do głowy, occur to you. Jeżeli jemu przyszłoby do głowy, no to occur to him. Czyli occur to komuś tam, to znaczy przyjść do głowy. Naprawdę fajny zwrot. Never, czy nigdy. Does it never occur to you that I might like, że być może, no my powiemy mam ochotę, tu jest dosłownie, że ja mogę lubić. Polubić się daje to lub ing, czyli tu mogłoby być being albo to be. Robiliśmy taką lekcję, kiedy Polak jest to, kiedy ing. Link będzie pod koniec i w opisie, tak? Czyli, że ja mam ochotę być on my own, samemu, że mam ochotę przebywać samemu czasami, czyli po prostu wyjdź. Teraz mam ochotę być samemu. I see him occasionally in town. Czyli okazjonalnie czasami spotykam go, no my powiemy na mieście. Uwaga na wymowę him, a nie him. To jest krótkie i. Robiliśmy lekcję o krótkim i długim i. Link będzie, yy, nie wiem, czy będzie miejsce pod koniec, na pewno w opisie. No i teraz te właśnie dwa zwroty, które ja proponuję. Jeżeli macie problem z zapamiętywaniem, to zapamiętajcie jeden. Ten lub ten. Nie, mi się akurat podoba ten every now and then. Super zwrot. We still get together for a drink every now and then. Czyli my wciąż co robimy? Bardzo fajny zwrot. Tu jest znowu bogactwo językowe. Nie używajcie, słuchajcie, meet. No meet, spotykać, to jest tak słaby wyraz, że za to, za to nie będzie punktu. Jeżeli z kimś się tam gdzieś spotkaliście, użyjcie zwrot get together. Jakby stać się razem. Super zwrot, spotkać się. Czyli my wciąż spotykamy się na jakiegoś tam drinka, na picie. Every now and then. Czasami. Every now and then. I to jest ten nasz zwrot. Super. Czyli zobaczcie, jeżeli ktoś zobaczy takie zdanie, egzaminator na przykład maturalny, to pomyśli sobie, no super. Get together, every now and then. W jednym zdaniu dwa fajne zwroty. Tu właśnie takim zdaniem macie wywalczone bogactwo.
Kolejne zdanie. He takes me for lunch now and then. Czyli tu jest właśnie skasowane every, ale to, co wam mówiłem na początku filmiku, ja bym wam proponował zawsze dać to every. Now and then, czyli czasami, but not as often as we used to. Czyli on bierze mnie na lunch czasami, now and then, ale nie tak często jak we used to, czyli tak jak często my kiedyś wychodziliśmy. Ważna struktura used to, tak, że kiedyś coś tam robiłem, już tego nie robię. Robiliśmy o tym filmik, nawet chyba dwa. Jak znajdę, to wam podlinkuję, powiedzmy, u góry i w opisie. I ostatni zwrot na dziś, every once in a while, every once in a while, czyli raz na jakiś czas, czyli she brings me some food every once in a while. Czyli ona przynosi mi jedzenie raz na jakiś czas, na przykład mamusia synkowi. We go fishing, idziemy na ryby, once in a while, tak? Czyli zjedzone tutaj jest to every, bo mówiłem, że można skasować. No i to, co już wam też mówiłem, że mi się wydaje, że częściej słyszę bez every. Once in a while. We go fishing once in a while. Chodzimy na rybki raz na jakiś czas. W sensie łowić, a nie jeść. I meet him once in a while at that club. Czyli ja spotykam go raz na jakiś czas w tym klubie. Czy tu może być użyte get together, który proponowałem? No nie, no chyba że podmienimy na we. Bo to get together jest tylko w liczbie mnogiej, że my się spotykamy. Nie może być, że ja się spotykam, no bo to nie pasuje tutaj, prawda? Po polsku też. Okej. Dzięki serdecznie za dzisiejszą lekcję i tak jak mówię, używajcie lepszych zwrotów zamiast sometimes.